Okay, guys, good morning. Good morning. Good morning, everyone. How are you today? Happy. Okay.
Jednym z kluczowych czynników wpływających na efektywność nauczania i uczenia się są relacje uczniów z nauczycielem, tworzone m.in. na bazie koncepcji Celestyna Freineta, że nauczyciel nie powinien być oderwany od społeczności uczniów, ale jest jej częścią. Widać to dobrze podczas zabawy ruchowo-wokalnej, gdy nauczycielka sama czynnie uczestniczy w zabawie.
Boys, you can join.
Daje to poczucie wspólnoty i sprawia, że uczniowie czują się na lekcji swobodniej, zapominając o inhibitorach wynikających z ewentualnego wstydu przed rówieśnikami i skupiają się na zabawie, w której sprytnie przemycone są wątki dydaktyczne, między innymi czasowniki angielskie walk, stop, listen, stomp, jump.
One step, two steps, three steps forward. One step, two steps, three steps back. Stop!
W czasie kolejnej zabawy ruchowo-wokalnej widoczne jest zaangażowanie wszystkich uczniów i uczennic.
Baby shark, baby shark, baby shark. Mama shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Papa shark,
Sądząc po wyrazie twarzy uczestników lekcji, po prostu podoba się im to, w czym uczestniczą, a jednocześnie śpiewają słowa piosenki, ćwicząc efektywnie angielską wymowę słów typu baby, mommy, daddy, grandpa, oznaczających członków rodziny.
In English, it's a dragonfly.
Czyli smok.
Aha, what is a dragon?
Uczniowie są szczęśliwi, gdy lekcja nie jest monotonna. Doskonale dba o to nauczycielka, która po piosenkach decyduje się na zmianę rodzaju aktywności uczniów i przechodzi do prezentacji nowych słówek związanych z owadami. Nauczycielka urozmaica zadanie w ciekawy sposób, zasłaniając część zdjęcia przedstawiającego owada, wprowadzając w ten sposób element wyzwania, z którym uczniowie muszą się zmierzyć.
It's green, of course. And it's got really, really small. Of course, it's got small eyes.
Ice.
And
Biedronka.
Aha, so lady.
Ladybug.
Ladybug. Ladybug. Ladybug. And the last one.
Gąsienica, z tego wystaje motyl.
It's beautiful.
Gąsienica. Gąsienica.
Yes, caterpillar. Caterpillar. So now tell me, tell me, tell me. What is it?
Kolejnym wyzwaniem jest odgadnięcie nazwy owada ze zdjęcia, które nauczycielka tylko przez chwilę pokazuje uczniom.
Okay, one more time.
Ladybug.
Ladybug, okay. One more.
Grasshopper.
Grasshopper. Okay, who would come in front and become a teacher? Ida.
Co może być ciekawsze niż odgadywanie zagadek pokazywanych przez nauczycielkę? Zajęcie jej miejsca. Doskonale widać to po wyrazie twarzy uczennicy w żółtej bluzce. Widać wyraźnie, że czuje się wyróżniona i ma poczucie sprawstwa. To w końcu na jej gesty reaguje cała klasa.
It was really fast.
Grasshopper.
Yes, very good. Very good, Miłosz. Like this. One, two, Helenka.
No nie.
Kolejna aktywność łączy przejmowanie roli nauczyciela przez uczniów, jednocześnie dając im możliwość pracy w grupie. Język ciała uczniów mówi o tym, że czują się bezpieczni i dobrze się bawią. Nawet dziewczynka początkowo niezadowolona z wybranego zdjęcia szybko odzyskuje pewność siebie.
Lady, ladybug. Number two, mosquito. Number three, Caterpillar. And number 4, beetle.
Beetle.
Okay, guys, close your eyes, please.
Ja patrzę, kto nie zamyka. Nie zamyka. Nikt. Nikt nie zamyka?
Okay, open your eyes.
Emma podgląda.
Oh, open your eyes. Emma, what has changed?
A możemy mówić, kto podchodzi?
What has changed?
Emma. Może tylko jedna osoba. Dobra.
Emma, what is it? What is it?
Ladybug. Lady. Ja będę mówiła.
Very good.
Oliwka.
Lenka?
Oliwka. Lena.
Lenka, Iga. Wait. Okay, very good. Okay, Lenka, what has Iga got?
Nie, jeszcze jedna zamiana. Jeszcze jedna zamiana.
What is it?
Nie.
Mosquito, very good, Lenka.
Aha, tak. Jeszcze jedna.
And who was it?
Jeszcze jedna.
Maya, come Maya. Come.
Paulina.
Paulina, I said Maya, so. Come, Paulinka.
Oliwka. Oliwka.
And caterpillar. Here. Okay, tell me, what is it? Caterpillar, caterpillar, caterpillar. Okay, thank you very much. Is that correct?
Nie.
Okay, thank you very much.
Co jest?
Really? More beetle, thank you. Okay, please sit down. Okay, guys. Miłosz, take a stick. What have you got? A black circle.
Dzielenie uczniów na grupy może być źródłem emocji. Widać to doskonale u uczniów losujących szpatułki. Widać, że element losowego wyboru także może być czynnikiem pozytywnie wpływającym na emocje podczas lekcji.
Okay, go to blue. Dragonfly, what is a dragon?
Gra Kaboom sprawia, że dzieci nie tylko dobrze się bawią, ale jednocześnie używają słów wprowadzonych wcześniej na lekcji. Z kolei każde użycie nowo poznanego słowa przyczynia się do lepszego zapamiętania. Nie bez znaczenia jest tu także efekt rywalizacji, bo każde dziecko chce zgromadzić jak największą liczbę szpatułek.
Very good. Grasshopper.
Nie wolno tak sobie.
Oh no.
Nie można było patrzeć.
Jak będziesz miała
Kochani, dziękuję Wam za fantastyczną lekcję. Dziękuję, wracamy na miejsce.
To, jak dobre relacje ma nauczycielka prowadząca lekcję z uczennicami, doskonale pokazuje samo zakończenie zajęć.